Hej, dzisiaj będzie vlog jedzeniowy. Zostałam poproszona, też chciałam zrobić kontynuację takiego filmu. Właśnie wróciłam ze sklepu, zrobiłam zakupy na tydzień i zaraz Wam pokażę, co ja kupiłam. To jest y, dzisiejszy paragon. Jak widzicie, wydałam sporo mniej niż górny limit, czyli sto złotych. To dlatego, że w sumie z zeszłego tygodnia zostało mi trochę jedzenia. No i, no i też nie kupowałam jakichś drogich rzeczy. Właśnie się skapłam, że nie kupiłam jajek. Nie miałam ich na liście. To dlatego. Nie miałam w sumie więcej rzeczy na liście i skapłam się, że nie mam ich na liście dopiero w sklepie, ale tam to wzięłam. Mniejsza. Jajek nie wzięłam, ale nie jest źle. Nie jest źle, nie potrzebuję ich do obiadów, więc jakoś damy radę. Jak będzie bardzo źle, no to wyjdę do sklepu po prostu po jajka, ale myślę, że nie będzie pod takiej potrzeby. Dobra, to to są całe moje zakupy. Jak widać, mamy mleko. Mamy tym razem dwa mleka. Mimo że jeszcze mam trochę w lodówce. Bo przypomniałam sobie, że mam odżywkę białkową i wypadało ją w końcu zużyć, bo się w końcu przeterminuje. Yy, chleb tostowy, bo jak widzicie, jak widzicie, dorobiłam się tostera. Dostałam na święta. Także teraz lecę toster cały czas. <laughs> Mamy tak. Mamy banany. Celowo większość zielona, żeby dłużej wytrzymały. Mamy tak, mamy jogurt naturalny do owsianki, mamy orzechy, mamy nawet, mamy nawet ciastka. Będziemy ćwiczyć silną wolę. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Ym, tak. Mamy mięso. Miały być skrzydełka, ale było okropnie nieładne. To też jakiś super nie jest. Ale było lepsze. Nie mam ani czasu, ani chęci, ani... <laughs> No nie chce mi się chodzić do innego sklepu, więc biorę co jest. Mm, tutaj mamy yy, tackę na rosół. Jak już widzicie, będzie rosół. Tu mam cebulę. Yy, Do kanapek wzięłam sobie, do kanapek wzięłam sobie paprykę, pasztet, dwa, żeby już na potem było. Jak się nie, nie zużyje, to będzie na przyszły tydzień. Sałata lodowa. Mm, przecier pomidorowy, bo będziemy z rosołu potem robić pomidorową. Jabłka. Coś jeszcze? Wszystko? Wszystko? Chyba wszystko. A, jeszcze drożdże wzięłam, bo możliwe, że zrobię potem pizzę jeszcze. Jak mi coś z tego zostanie.
Teraz tak jak patrzę, to nie bardzo mam co dać na tą pizzę. <laughs> Chyba będzie papryka plus ser mozzarella tarty, które mam jeszcze w zamrażarce. Tak, tym razem nie kupowałam owoców mrożonych, bo jeszcze mi zostały. Może w sumie wam pokażę, co mi zostało. Zostało mi trochę humusu. Został mi jeden jogurt. W sumie nie wiem w takim razie, dlaczego wzięłam trzy. Wydawało mi się, że już nie mam żadnego. Mniejsza. Mam tak, mam jeszcze sos taki do ryżu, którego nie zdążyłam jeszcze zjeść, więc o tyle prościej mi było ogarnąć obiad na ten tydzień. W zamrażarce no jest pełno, zostało jeszcze trochę chleba, zostało, zostały właśnie owoce. Tam z tyłu mam brokuła, szynkę i... <laughs> Dobra. I, i, i ten, i szpinak. Ten szpinak to jest trochę niewypał, ale już trudno. Jakoś go będę musiała zużyć. Wzięłam mrożony, ale mm, taki nierozciapciany, taki w kaw-, czy nie, ciężko powiedzieć szpinak w kawałkach, ale taki nieroz-, no nierozciapciany. <laughs> Bo są dwa takie, taki zblendowany jakby i taki w liściach mrożony. I wzięłam ten w liściach i, i jednak to nie był najlepszy pomysł, trochę mi nie podeszło. Ciężko teraz... O, nie bardzo mi się podoba. No mniejsza. Tu mam jeszcze tak, mam masło zamrożone. Nie wiem, czy dobrze robię. Nie wiem, czy w dobry sposób to zamroziłam, ale mam nadzieję, że będzie git. Tu mam właśnie tre-, trochę tego sera jeszcze. No i w sumie tyle w lodówce. Ostatnio robiłam tu w miarę porządek, więc mogę wam pokazać. Ale mam tak, mam makaron, mam dużo, dużo mm, owsianki, w sensie płatków owsianych. Y, tu gdzieś była jeszcze kasza jaglana, gdzieś tam z tyłu jest. Tu mam jeszcze jakąś kaszę, ale nie, w sumie dawno jej nie jadłam. <laughs> Nie wiem w sumie dlaczego. Tu mam jeszcze, tu mam jeszcze ryż właśnie do tamtego sosu, także jest git. Także ja sobie to wszystko pochowam. Powrzucam, y, chleb do zamrażarki, mam nadzieję, że się zmieści. Y, I widzimy się za chwilę na pierwszym posiłku dzisiejszego dnia. Y, nie polecam chodzić na głodnego do sklepu, to się zwykle źle kończy, także ja dzisiaj zdążyłam wciągnąć tylko łyżkę masła orzechowego, bo za bardzo nie miałam co innego, bo nie odmroziłam sobie chleba. Aha, bo jeszcze zapomniałam, że skupiłam jeszcze pietruszkę do rosołu i przy okazji jeszcze piorek do kanapek. No, to tyle. Jeszcze Wam powiem, co robię po powrocie ze sklepu. Mam paragon za siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem. To wpisuję do Excela, żeby sobie podliczać, mm, ile wydałam w miesiącu za jedzenie. Muszę odliczyć, tylko gdzie to teraz jest? Mm, O, tutaj. Tutaj wzięłam sobie jeszcze podpaski, zapas. Także to odliczam od tej kwoty. Ym, te podpaski wliczam też do Excela, ale do kategorii chemia. Tam mam wszystkie kosmetyki, wszystkie środki higieny i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie papiery, nie papiery, inne rzeczy. Ym, tyle zostało mi pieniędzy z tej stówy, którą wzięłam ze sobą. Mam zasadę taką, że drobne zawsze idą do skarbonki, wszystkie drobne. A banknoty przeznaczam sobie na jakieś fundusze celowe. Jeszcze nie wiem, na co to dam, zastanowię się. Ale no, takim sposobem zaoszczędziłam dwadzieścia siedem czterdzieści dwa, tak, dwadzieścia siedem czterdzieści dwa. To są pieniądze, które nie są mi mm, potrzebne. No bo założyłam sobie, że na jedzenie wydam stówę. Wydałam mniej. Ale za to, co wydałam, jestem w stanie przeżyć cały tydzień, więc to mi nie jest potrzebne, mogę to przeznaczyć na coś innego. I zawsze tak robię, bo no ja wiem, że sobie bez tych pieniędzy poradzę, a zawsze mogę na coś odłożyć, więc czemu nie? W taki sposób można naprawdę sporo zaoszczędzić. Na wrzucaniu samych drobnych do skarbonki w zeszłym miesiącu nazbierałam ponad czterdzieści złotych. Więc naprawdę płacenie gotówką się opłaca. <laughs> Płacenie się opłaca. Możecie spróbować. Myślę, że warto.